Ja na pewno widzę się w Komisji Rolnictwa, która jest dla mnie bardzo istotna i nie jest to tajemnicą, że ja chciałbym w tej komisji też narzucić inny standard niż do tej pory, trochę inne tempo pracy. To jest komisja, w której ja chcę być. Mnie interesuje też Komisja do Spraw Unii Europejskiej. Z tego względu, że przez kilka lat tych działań w rolnictwie widzę, ile zależy od Unii Europejskiej. Zresztą początki Unii Europejskiej mówiły bardzo dużo o rolnictwie, o żywności, właśnie o cenach, o tym, z czym obecnie mamy bardzo duży, duży problem. Choć z tego, co się dowiedziałem, to jest, a wypełniając dokumenty nie wiedziałem o tym, to jest komisja, która jest jedna z najbardziej obleganych, bo jest za nią dodatek finansowy dla posłów. <laughs> Więc pewnie tam jest duża konkurencja i będzie ciężko się dostać takiemu, który jest pierwszy raz w Sejmie. A po tych pierwszych obradach ja mam takie uczucia dość mieszane. Nie wiedziałem, że aż tyle się dzieje na sali sejmowej, tyle krzyków, wyzwisk, obrażania jeden drugiego. Uważam, że to jest niepotrzebne.